Cześć wszystkim, witam Was na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj zapraszam serdecznie na kolejny pomysł na bombkę. Zobaczcie, przepiękna, delikatna bombka, która ma bardzo prosty wzór. Używamy tutaj łańcuszków i łuków też przy użyciu łańcuszków. Moja bombka to średnica dziesięć centymetrów, tak w linii prostej. Jeżeli macie mniejsze, możemy sobie tutaj ładnie wyregulować, zmniejszając liczbę oczek, czyli zamiast na przykład dwudziestu, jak ja robię, możecie zrobić sobie piętnaście, dziesięć i również zmniejszając liczbę rund, na przykład o jedną na każdej stronie. Tak więc bardzo prosty wzór, łatwy do zrobienia, do, dosłownie w paręnaście minut wydaje mi się, że jedną część spokojnie można zrobić. Tak więc nie przedłużając, serdecznie zapraszam, ale jeszcze w międzyczasie chciałabym podziękować wszystkim wspierającym i dać Wam znać, że już na kanale dla wspierających pojawił się nowy filmik. Tutaj macie zdjęcie obru- wspaniałego obrusu. Mam nadzieję, że projekt Wam się spodoba i gorąco zapraszam do wspierania kanału. Jako podziękowania raz w miesiącu dodaję nowe filmiki, staram się, żeby były to troszeczkę większe projekty. Tak więc obok przycisku subskrybuj jest przycisk dołącz, jest to koszt ym, około pięciu złotych. Wydaje mi się, że no tyle co kawa, nie będzie to jakimś obciążeniem dla Was. Mi mi pomoże y, nagrywać y, oczywiście większą ilość filmików dla Was i kontynuować ten cały kanał. Y, więc bądźcie ze mną, wesprzyjcie kanał, a my teraz zaczynamy naszą bombkę. Naszą robótkę zaczynamy od pętelki, a następnie dwanaście oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Oczko ścisłe w naszym pierwszym oczku, tak aby powstało kółeczko i zaczynamy rundę pierwszą. Trzy oczka łańcuszka na słupek, następnie oczko na poprzeczkę. Nasze kółeczko zrobimy jeszcze jedenaście słupków i jedenaście poprzeczek z jednego oczka łańcuszka, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i ostatnie jedenaste. Po ostatniej poprzeczce robimy oczko ścisłe w trzecim oczku naszego pierwszego słupka, czyli mamy dwanaście słupków i dwanaście poprzeczek z jednego oczka łańcuszka. Teraz runda druga, najbardziej pracowita runda w tym projekcie. Zaczynamy od dwudziestu oczek łańcuszka. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Następnie w ten sam słupek, z którego żeśmy zaczęli, musimy zrobić sobie oczko ścisłe, a następnie oczko ścisłe w poprzeczkę. I znowu dwadzieścia oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. Oczko ścisłe w tą samą poprzeczkę, a następnie w kolejny słupek. I znowu dwadzieścia oczek łańcuszka, oczko ścisłe w ten sam słupek i w następną poprzeczkę. Później w słupek, poprzeczkę. I tak mamy, czyli w zasadzie o co chodzi? W każdym słupku mamy dwa oczka ścisłe na początku i na końcu i dwadzieścia oczek łańcuszka. To samo mamy w każdej poprzeczce z jednego oczka łańcuszka. Dwa oczka ścisłe i łuk z dwudziestu oczek. Czyli dookoła będziemy mieć dwadzieścia cztery łuki z dwudziestu oczek łańcuszka po kolei. W słupku, w poprzeczce, w słupku, w poprzeczce, w słupku, w poprzeczce. Za każdym razem zaczynamy oczkiem ścisłym i kończymy oczkiem ścisłym. Przechodzimy później oczkiem ścisłym do poprzeczki i zakończamy oczkiem ścisłym. Przechodzimy oczkiem do słupka i tak dookoła.
Na końcu naszej rundy po ostatniej poprzeczce z dwudziestu oczek łańcuszka robimy już oczko ścisłe sobie w ten samą poprzeczkę, a następnie w y, pierwsze oczko naszej rundy i obcinamy nitkę. Tak jak wspomniałam wcześniej, powinniśmy mieć dwadzieścia cztery łuki z dwudziestu oczek łańcuszka. I teraz zaczynamy rundę trzecią, w której wbijemy się w dowolną poprzeczkę z dwudziestu oczek łańcuszka, dowolny łuk. I zrobimy sobie półsłupek, następnie pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj musimy zwracać uwagę na to, żeby nam się te łańcuszki nie kręciły i robimy półsłupek w następnym. I znowu, oczywiście jeżeli nie jest dokładnie po środku, to można sobie to ładnie przestawić. Znowu pięć oczek łańcuszka i półsłupek w kolejnej poprzeczce, kolejnym łuku. Pięć oczek. Półsłupek w kolejnej poprzeczce. I tak dookoła, czyli będziemy mieć dwadzieścia cztery teraz poprzeczki z pięciu oczek łańcuszka, no i półsłupek w każdym łuku, czyli też dwadzieścia cztery. Tutaj na końcu zamiast ostatnich pięciu oczek łańcuszka zrobimy dwa oczka i słupek w nasz pierwszy półsłupek, ale za chwileczkę do Was jeszcze wrócę. Tutaj na końcu naszej rundy, zaraz po ostatnim półsłupku i przed ostatnim łańcuszkiem z pięciu oczek, nie będziemy robić właśnie pięciu oczek, tylko zrobimy sobie trzy, dwa, dwa zrobimy sobie i słupek zamiast trzech. I tym oto właśnie sposobem, tak jak już wcześniej wspominałam, tutaj do półsłupka jesteśmy dokładnie w środku naszego ostatniego łuku. Następnie oczko w górę i znowu robimy pięć oczek łańcuszka, półsłupek w kolejny łuk, pięć oczek łańcuszka, półsłupek, kolejny łuk, pięć oczek łańcuszka, półsłupek, następny łuk. I powtarzamy dookoła, czyli będziemy mieć dokładnie taką samą ilość łuków, dwadzieścia cztery. I znowu na końcu nie robimy ostatnich pięciu oczek łańcuszka, tylko dwa oczka i słupek nasz półsłupek. No i teraz zaczynamy rundę piątą. Tutaj po naszym słupku w pierwszym półsłupku znowu robimy oczko w górę i półsłupek, a następnie sześć oczek łańcuszka. pięć i sześć. Półsłupek w kolejny łuk i znowu sześć oczek łańcuszka.
Półsłupek w kolejny łuk i sześć oczek łańcuszka. Półsłupek w kolejny łuk. I powtarzamy dookoła. Na końcu zamiast ostatnich sześciu oczek łańcuszka zrobimy dwa oczka łańcuszka i podwójnie nawijany słupek w pierwszy słupek i później jeszcze jedną rundę z sześciu oczek łańcuszka. Czyli mamy pięć, pięć, sześć i sześć. Ja za chwilkę wrócę i pokażę. No i teraz mamy rundę szóstą. Jest to ostatnia runda, którą robimy do końca przy naszej pierwszej części. Przy drugiej, przy użyciu tej rundy będziemy łączyć dwie części ze sobą, czyli oczko w górę, półsłupek i tak jak wspomniałam, sześć oczek łańcuszka. Półsłupek w kolejną poprzeczkę i znowu sześć oczek łańcuszka, półsłupek w kolejną poprzeczkę i tak dookoła. Na końcu robimy już normalnie sześć oczek łańcuszka i oczkiem ścisłym zamykamy rundę w pierwszym półsłupku, następnie obcinamy nitkę. I ja za chwileczkę wrócę już z drugą rundą, aby pokazać, jak to wygląda. No i dobra, mam swoją pierwszą tutaj część do końca, sześć rund i na, jestem dokładnie zaraz na samiutkim początku szóstej rundy w części drugiej. Zdążyłam zrobić tylko półsłupek w naszym pierwszym łuku i co teraz robimy? Z-, oczywiście standardowo upewnijmy się, że dwie części mamy na prawej stronie. Zrobimy sobie trzy oczka łańcuszka i w dowolny tutaj poprzeczkę oczko ścisłe. Znowu trzy oczka łańcuszka i półsłupek w kolejny łuk. I znowu to samo. Trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w kolejnym łuku, trzy oczka łańcuszka i półsłupek w kolejny łuk. Czyli tutaj w naszej drugiej części musimy oczywiście działać tak samo zgodnie z naszym wzorem. Trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w następny łuk, trzy oczka i półsłupek kolejny łuk naszej drugiej części, czyli tak na zmianę. I oczywiście dookoła sobie łączymy. Pamiętajcie, żeby zostawić kilka tutaj łuków na końcu, aby sobie te akrylowe wypełnienie do środka ładnie wsadzić i robótka będzie skończona. Tak więc mam nadzieję, że pomysł Wam się podobał. Moim zdaniem jest on prosty i bardzo ładnie wyglądający. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym filmiku.